Czy szykują się jakieś zmiany w podstawowym składzie Bałtyku?
Znaczy ja mam nadzieję, że to, co do tej pory testowaliśmy, czy można to tak nazwać w cudzysłowie, bo tu głównie chodzi o Leszka Pazdura, jest załatwiony już Paweł Waleszczyk, to jest duże wzmocnienie i to jest bardzo ważne. Na razie problem polega na tym, że juniorzy byli też na swoim obozie sportowym. Wrócili z obozu, Łysiak z Maciągiem pojechali do Korony Kielce na sprawdzian i mamy tam kadrę w tej chwili praktycznie osiemnastoosobową plus juniorzy wyróżniający się, po trzech z juniorów starszych i trzech z juniorów młodszych.
Kto odszedł, a kto doszedł do składu?
Znaczy na tą chwilę no, na pewno odszedł Mateusz Trzebiatowski, jak wiemy, że jest w Drawie. Wcześniej rozwiązano umowę z Łukaszem Zagdańskim, odszedł Rafał Załoga i Wojtek Lewandowski do Astru Stoni Morskiej i w to miejsce miałem ściągnąć zawodników. Na tą chwilę, na tą chwilę przyszedł Wale, Paweł Waleszczyk, Leszek Pazdur wznowił treningi i na razie jestem zadowolony z jego postawy i w treningach, i w, szczególnie w ostatnich meczach sparingowych, bo wiadomo, że miał przerwę. I, i, i tu jakby wrócili Ejzigman i Asman z, z Leśnika Manowo. Na tą chwilę dysponujemy kadrą osiemnastoosobową, więc nie jest za szeroka i nie jest za duża, ale wszyscy są zwarci, gotowi, chętni. Nie było jakichś wielkich kontuzji, tylko no było, był, mieliśmy taki okres przeziębień, grypy. Ktoś nam jakiegoś wirusa wrzucił do szatni, oczywiście żartuję. I mamy, możemy korzystać z juniorów i starszych, i młodszych. Tu mam na myśli w szerokiej kadrze i może wywalczą sobie miejsce są Artur Pruchnicki i Florkiewicz Paweł z juniorów starszy od trenera Lenartowicza i od trenera Kazimierczaka, Maciąg, Łysiak i Ginter Sebastian, ale no nie oszukujmy się, są to zawodnicy, którzy w jakiś tam sposób uzupełniają kadrę. Na razie Łysiak i Maciąg testują się, gdzieś jeżdżą. Teraz są obydwaj w Koronie Kielce. Sebastian z nami trenuje. Artur Pruchnicki no, był na obozie z juniorami starszymi, jest kontuzjowany, jest, ma kontuzję dosyć tam, przynajmniej na tydzień jest wyłączony. No, Paweł Florkiewicz będzie z nami trenował i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, kadra, kadra pierwszego zespołu musi liczyć przynajmniej dwudziestu dwóch zawodników. Na razie doszedł tylko Paweł Waleszczyk, no jest, ten Lesz, jest jeszcze Leszek Pazdur i no, nie ukrywam, że chciałbym ściągnąć jeszcze jakiegoś napastnika, jeżeli oczywiście finanse na to pozwolą i możliwości klubu, tak.
A co z testowanymi Brazylijczykami? Jest szansa, że zostaną?
Znaczy szansa zawsze istnieje, tak? No, jest, co prawda jest taki okres, że już praktycznie niewiele czasu zostało na testowanie. Przyjeżdżają, sprawdzamy ich. Myślę, że do końca tygodnia sprawa się wyjaśni z Brazylijczykami.
I jeżeli będzie jakiś zawodnik warty i godny uwagi, który zadecydujemy wspólnie tutaj w sztabie szkoleniowym i, i będzie warto go zostawić i będziemy widzieli, że odbiegał swoim poziomem od naszych zawodników, nie ukrywajmy i nie oszukujmy się, naszych też juniorów, bo, bo tu też chcemy porównywać do naszych juniorów, bo musi to być naprawdę niezły zawodnik, no musi to być piłkarz, który będzie przynajmniej dwa razy lepszy od tych, którymi dysponujemy, ale na pewno w pierwszej kolejności będziemy brali pod uwagę naszych wychowanków, naszych młodzieżowców z Bałtyku Koszalin. No. A jeżeli się trafi perełka, różnie to w życiu bywa.
Ostatni sparring z Astrą Stronie Morskie. Zremisowaliście dwa dwa. Pierwszą połowę wygraliście, <clears throat> drugą no przegraliście. Mamy remis. A w, w lidze cztery jeden. Co się stało? Dostawaliście jakieś związania swoje nowe?
Nie, nic się nie stało. To są sparingi. Sparingi są po to, żeby móc porównać i ewentualnie sprawdzić innych zawodników, tudzież tych właśnie dwóch Brazylijczyków. No i widać było różnicę. No, w pierwszej połowie, pierwszą połowę wygraliśmy dwa do zera. Praktycznie Astra nie przekroczyła chyba połowy z piłką, na pewno nie stworzyła sytuacji. Mogliśmy wygrać wyżej, ale no, też jesteśmy tak jak i Astra, po, powiedzmy, że w tym samym momencie, bo i oni byli po obozie i my mieliśmy też ciężkie nogi. No a druga połowa to była całkowicie odmienna. Można powiedzieć, że to były dwa całkowicie różne spotkania. No, w pierwszej połowie grali zawodnicy, którzy w większości na pewno będą grali w lidze, bo jeszcze w drugiej połowie gra, paru grało, których możemy brać pod uwagę. No i potestowaliśmy Brazylijczyków. No jak widać na razie perełka się nie trafiła, no bo efekt był inny. Jeszcze gdyby Robert Jolik trafił, mogłaby Astra wygrać trzy dwa. My też mieliśmy swoje sytuacje, ale naprawdę wyniki w sparingach wiadomo, że są ważne z punktu widzenia psychologicznego dla zespołu, dla zawodników. Dla trenera pewnie też, bo jakby ciągle przegrywał, to, to nie wypada i nie warto, ale ja traktuję ten mecz tak, jak dobrze trener Bednarek powiedział po meczu, że Marcin, że, że były dwa różne spotkania. Inny mecz był do przerwy, inny mecz był po przerwie. No mamy materiał, mamy analizę, po to jest sparing i wyciągniemy wnioski.
Przed wami sparring z Pomorzem Potęgowo. Parę słów o rywalu.
No i jest to zespół, można powiedzieć, na takim poziomie jak my, aczkolwiek finansowym na pewno lepszym, chociażby z tego powodu, że Pomorze Potęgowo odbyło już dwa obozy w Cetniewie w bardzo dobrych warunkach i w tej chwili wraca z tygodniowego trzeciego już obozu sportowego w Niechorzu, czyli widać, że tam też profesjonalnie chcą podejść do, do tego, aby, aby wywalczyć awans, nie, żału-, nie żałują środków, no jest tam, można powiedzieć, paru zawodników, którzy kiedyś mieli swoją przygodę z piłką koszalińską, między innymi Tomek Bukowski, Sawicki z Gwardii Koszalin, tak? Także jest to zespół naprawdę mocny, do tego doszło dwóch zawodników, myślę, że niezłych z Gryfa z trzeciej ligi, Pytlak i Kozłowski. Na pewno mocna drużyna, ale to jest tylko mecz sparingowy i te mecze niestety, a może stety, rządzą się troszeczkę innymi prawami. I tak liga jakby zweryfikuje cały okres przygotowawczy, kto jak się przygotuje. Wszystko będzie ważne w lidze. Ja wiem, że wszyscy dziennikarze czy, czy kibice przywiązują dużą wagę, no tak jak powiedziałem, trenerzy też, no ale nie aż taką wielką. No, sparring i mecz towarzyski jest po to, aby pewne warianty spróbować, żeby mieć porównanie, tak? Na, dlatego nawet czasami się ryzykuje kosztem wyniku, żeby, żeby zobaczyć, jak to może wyglądać, gdyby ewentualnie jakieś kontuzje były, czy kartki, czy żeby każdemu dać szansę. U mnie w sparingach, nawet wczoraj sprawdzałem ilość rozegranych minut, to w większości zawodnicy grają do pewnego momentu po tyle samo minut. I tak będzie jeszcze z Pomorzem Potęgowo i tak będzie jeszcze z Kotwicą Kołobrzeg. Po tych dwóch najbliższych, w sumie najtrudniejszych i najważniejszych sparingach, bo nie liczę przygody z Pogonią Szczecin, bo to była przygoda tak naprawdę, no to wtedy będzie już można większą ocenę poddać zawodników i wtedy będzie można już obrać kierunek, powiedzmy, większej gry ludzi, którzy będą brani pod uwagę tylko pod mecze ligowe. Nie zapominajmy, że mamy puchar jeszcze przed ligą dwa tygodnie.
W marcu.
Trochę dla nas to jest, no nie jest to łatwe, ponieważ dwa tygodnie przed ligą gramy puchar, co innego Gwardia. Gwardia gra tydzień przed ligą, to jest praktycznie tak, jakby można było powiedzieć, że zaczynają ligę tydzień wcześniej. No my musimy się przygotować do pucharu jak najlepiej. Wiadomo, że to są derby, ale też no, musimy mieć na uwadze, że głównym celem najważniejszym jest no, powrót do trzeciej ligi i to jest nasz największy cel.
Dziękuję.